Haha, zniszczyliśmy wioskę i co teraz będzie? No nie wiem, jaka będzie reakcja hejka tu Maksika, ale jeszcze tutaj czegoś brakuje, trochę ognia brakuje. Nic nie zostało z wioski, ale z Maksowic, tak ta wioska się nazywa, podobno słyszałem. Będziemy musieli zniszczyć to niebo. Ten jego cały serwer. Troszkę jeszcze postawimy i zniszczymy wszystkie żywe stworzenia na tym serwerze. Ja szybko uciekam. <laughs> Tak. Niszczymy tą tutaj ten serwer niszczymy. <laughs> Haha, jaka będzie. Dobra, ja stąd szybko znikam, uciekam, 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 uciekam. Ja w ogóle tu. Więc uciekamy tutaj stąd. No, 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 idziemy do wioski. Nie wiem, jakaś chyba nowa budowla. Co nie, no co to jest? Gdzie moja wioska jest? Gdzie moja wioska? Co to jest napisane? Muszę zobaczyć, co to jest napisane. Dobra, musimy sprawdzić. Bobek tu był. No co jest Bobek tu był jest napisane. Co z moją wioską jest? Będziemy musieli wszystko od nowa? No nie, ja nie chcę od nowa. Ja nie chcę od nowa, widzowie. No ktoś mi zniszczył wioskę. Dlaczego to ktoś mi zniszczył? Będę musiał wszystko od nowa zrobić. Ja nie wiem, co się stało. Nie będę miał gdzie spać. Gdzieś muszę dalej tą wioskę zrobić. Bo mi zniszczyli wioskę. Więc muszę gdzieś polecieć. Nie, żebym nie miał do czynienia z tą wioską. W ogóle co mi zniszczyli? Naprawdę zniszczył mi wioskę. Muszę sobie gdzieś daleko pójść. Nie wiem, muszę zbudować jakiś domek sobie, bo nie mam gdzie spać na razie. Dobra, muszę jakoś wejść do tego domu. Wejść. No. Na razie trochę mało miejsca jest. Tylko sobie chyba będę łóżko robił tutaj. Żebym miał spać, jakoś spać, żebym mógł tutaj sobie. O, lampki zrobię sobie. A te reszta tutaj jakieś, nie wiem.
To też, bo to w ogóle tamte TNT to znalazłem. Tam. Tamte rzeczy znalazłem właśnie. TNT i zapalniczkę tam znalazłem. Tylko właśnie nie wiem, dlaczego się wróciłem. Tak, ale muszę tutaj zrobić sobie miejsce. Tutaj, dobra. Dobra, będę tak tutaj sobie spał. Chociaż jeszcze tutaj jakieś krzesełko sobie zrobimy. Jakiś crafting. I trochę tak jakby szafki zrobimy. Tu zrobimy crafting. To jak takie reszty, to już takie półki jakieś. No i tak na razie się nasz dom. Mam tylko jeden domek tutaj. Będę musiał trochę więcej tutaj zrobić. I w naszej wiosce zrobię jakieś sobie krzesełka dla ludzi zrobię sobie, bo na przykład będzie ktoś chciał tutaj sobie posiedzieć trochę tutaj będzie chciał posiedzieć ktoś. No. Gdzieś mniej więcej, żeby ktoś mógł posiedzieć tutaj gdzieś. Miejsca, może trochę wróćmy do domu. Prześpijmy się, odpocznijmy i poczekajmy chwilę, aż ktoś przyjdzie. No osadnicy, co wy robicie tutaj? Przyszliście do mojego domu, nawet nie pytacie nic. Nie zaglądacie tutaj do moich rzeczy. O, no wiesz, my szukamy schronienia. W tej oto wiosce jakąś robisz wioskę tu, czy takie dla siebie domek tu masz? No ogólnie miałem robić wioskę, bo mi taki bobek jakiś zniszczył wioskę. Podobno. Aha, zrobisz dla nas jakieś mieszkanko, bo my tutaj szukamy mieszkanka tutaj. No, my szukamy. No to zrobię dla was jakieś mieszkanko, a wy sobie możecie na razie tu się przespać. I no, więc możecie iść już do tam. Ja zrobię dla was jakieś mieszkanko, no i czekajcie chwilę. Może dla was coś przekąście sobie zaraz, jak będę miał coś do jedzenia. Ale to nie teraz, zaraz będziecie mogli, no to chwilę sobie poczekam.
Dobra, no to oni na razie czekają. Ja dla nich jakiś muszę domek zrobić, bo oni też chcą mieć jakieś mieszkanie podobno. Więc nie będzie to duży domek. Ale będą mogli sobie łóżko, oczywiście, że będą mogli sobie wstawić. Z drewna sobie zrobię im łóżko. A tu jakieś mam rzeczy dla nich. Łóżko na pewno właśnie się przyda. Mogę nawet mieć takie łóżko. I drzwi im zrobię. To nie będzie duży domek, że jakoś ładny będzie, ale muszę zrobić chociaż jakiś im domek tutaj. Żeby mieli chociaż jakiś domek. Tylko trochę inaczej zrobię ten domek. Bo ten... No. Trochę tam, żeby oni też mieli pochodnie, tak mieli. Robimy po prostu ogólnie dużo łóżek. Więc muszę im zbudować domek jakiś tu. Ale to tylko jakieś łóżko im będę budował przeważnie. Jakieś tutaj będą mieli. Trochę długi domek mają. No chociaż będą mieli gdzie spać tutaj. Chociaż będą mieli gdzie spać właśnie. Chociaż będą mieli gdzie spać tutaj. Więc nie będę jakiegoś ładnego domku robił. Ale chociaż będą mieli i schronienie. Ja im tylko łóżka będę robił, jak to jakieś sobie potem im dam. Okien nie będzie, trochę ponuro tutaj, ale zaraz im wstawię jakieś tutaj pochodnie. Jak będą chcieli się przespać, to tu mówię, mają dużo łóżek i jeszcze tu jakieś pochodnie mam. Chcieli. No i to tą sypialnię mają taką tutaj. Sobie potem im jakieś jedzenie dam. To ich zawołać muszę. Ej, chodźcie tutaj. Chodźcie. Ej, oni już poszli sobie gdzieś. Trudno. Chodźcie, tu mamy domek. Chodźcie, chodźcie tutaj do mieszkania, jakieś wieśniaki. No wieśniaki, chodźcie tutaj, mam dla was mieszkanie. Chodźcie do mieszkania, rozgośćcie się tutaj.
Nie no, do tego wchodzą mieszkanie. A to będzie i tak noc zaraz, no to będziecie mogli się przespać, jak chcecie. Ja idę sobie zaraz spać, bo niedługo, więc jeszcze coś tam sobie na telefonie popatrzę. Mam tu telefon, no więc na razie ja możesz wejść do mieszkania jak chcesz, ale dobra, ja na razie coś popatrzę na telefonie i czekam, aż się ściemni trochę. O, chodź, wejdź tutaj, rozgość się. No to ja sobie popatrzę trochę na moim telefonie. Minęło już trochę czasu, już się zrobiło ciemno. Totalnie, żeby mi żaden slime tu nie wyleciał. Bardzo się ciemno zrobiło. No i nie wiem, nikt nie śpi tutaj. Ja będę zaraz spała, jeszcze chwilę coś w telefonie popatrzę. I też jakieś jedzenie przygotuję. O nie, dobijają się. Zombiaki, ja muszę pomóc moim kolegom. Więc wyjdę na walkę. O nie! Biją go. Dobra, zostaw go. Chodźcie szybko. Chowajcie się gdziekolwiek. Do domu. Bo zombiaki idą z łopatą. Szybko do domu chodźcie. Wieśniaki, chodźcie do domu szybko. Tutaj mamy łóżeczka fajne. Chodźcie, kładźcie się. Kładźcie się szybko. Zombiaki przyjdą. O nie. Biją się. Atakują naszą wioskę. Bijmy ich. Dawajcie jakieś miecze, bierzcie wieśniaki. Uciekamy stąd. Kalipsa był zombie. Sorry, ale muszę cię zabić. Dwa zgniłe mięsa. Szybko chodźcie. Uciekajcie szybko do domu. Szybko, ktokolwiek ze mną tutaj chodźcie. Szybko. Szybko do domu. Co się dzieje? Nie. O nie. Wczoraj była inwazja zombie. Wieśniaki, ktoś przeżył. Trochę was przeżyło, ale chowajcie się tym razem w domach. Tutaj mam dla was łóżeczka, mamy. Wygodnie mamy tutaj wszędzie. Musicie się rozgościć tutaj w naszych domach. Wchodźcie do domów, bo wiecie, że wam może coś się stać. To musicie zaraz iść do domu. Ktoś tutaj wejdzie. No chodźcie, tutaj mamy mieszkanko przestronne. No zobaczcie. Nie jest ładne mieszkanie, no ale znaczy nie jest też duże. No ale chociaż zobaczcie, jakie fajne łóżka macie tutaj.
Tak, śpi już. Tutaj mamy śniaka, nie budźmy go, bo on teraz śpi. Więc ja już tutaj czekam na innych, już zamykam drzwi. Pośpi sobie. O, wczoraj była apokalipsa zombie. O, dobrze, że ty przetrwałeś. Ja przetrwałam, bo ja mam creative'a cały czas, ale chowajcie się w domach. No ale my się tak baliśmy, że nie mogliśmy się prawie ruszyć i wejść do mieszkania. No to... A macie jeszcze jakieś też miecze? No nie mamy. Nawet nie umiemy walczyć. Nie umiecie walczyć, podobno. Dobra, pa już, widzowie. Już zniszczona wioska, no to pa.